W internecie, no po prostu piszą tam, opisują ten dom, robią zdjęcia, wysyłają. No trzeba przyznać, że to bardzo ludzi cieszy. I powiem pani jedno, te doły biskupie są znane tylko z tego mojego bajkowego domu. Powiem pani wszędzie, bo ludzie przyjeżdżają z Katowic, z Krakowa, z Warszawy, wie pani, tu z Nowej Słupi, wszędzie jest tutaj od Sandomierza, no to pełno tych ludzi jest po prostu, no powiem pani, bardzo dużo tych ludzi przyjeżdża. Kogo by się pani nie zapytała, czy od Nowej Słupi, czy coś, pani zapyta się tylko bajkowy, kolorowy dom, to wszędzie pani od razu powiedzą, gdzie jest. No to jest około 30 tysięcy lampek. No od 20 do 30 tysięcy lampek, no bo na każdym drzewie tym jest 600 lampek. Na każdym takim drzewie jest 600 lampek. Dwa razy po 300 jest tutaj. Na każdym tym drzewie. No to tak jak się policzę wszystkie drzewa, tylko że no wtedy jest całe to ozdobione, każde drzewko, na balkonach jest pełno. Wszędzie to ponad 30 tysięcy światełek jest. Znaczy te domki to były teraz robione. O, ten domek, ten domek, ten domek i jeszcze jeden jest taki mały gdzieś tutaj, o tam. No to wszystkie były teraz robione dopiero, bo ja sobie takie zażyczyłem po prostu, że mi taka pani zrobiła. Jest, i ona mi zrobiła w tej chwili takiego zająca fajnego, takiego dużego i jeszcze taką wiewiórkę dużą. To znaczy to jest na święta Wielkiej, no, znaczy Bożego, no, Wielkiej Nocy. I też są serca, będą wisieć serca przy tym, no i takie jajka znaczy duże. No też będzie ozdobiona karoca, wszystko takimi wielkimi jajami. Wszystko zacząłem robić po prostu na początku, od lat 90., to znaczy było, bo dom był wybudowany w 80., tam 90 roku, dajmy na to, już cały powstał, ale to później znowu ocieplałem, ale tak już robiłem wtedy, już tutaj jeszcze nie było tych wodospadów, to już była ta kareta z tą taką marzanną, z takim długim welonem. No ja tak zawsze to pamiętam akurat to, bo to była pierwsza taka figura, bo ja zawsze coś chciałem takiego, czego nikt nie ma po prostu. Bo ja takie coś chciałem, żeby po prostu tak było, tak samo dom, żeby był tak umalowany, jak nikt nie ma, o. Ale mi się to podoba, po prostu to jest moje życie.
Nie szkoda mi na to pieniędzy. Pełno trudności było. To najgorzej było z tą wodą, z tym wszystkim, żeby zrobić te po prostu oczka wodne, żeby to wszystko to... <clears throat> Wtedy też miałem takiego ogrodnika jednego i on to wszystko dzięki niemu było zrobione. Znaczy tu jest 8 tych źródełek, znaczy tych no, oczek wodnych, tylko że w tej chwili jest no, 3 tylko chodzą w zasadzie, bo na początku chodziło 8, ale po prostu nornice, krety, wszystko porobiły, poniszczyły wszystko, bo na początku jak się robiło, to też nie wiedziałem po prostu jak to zrobić. Na początku jak żeśmy położyli na przykład tę trawę, Jezu, to tragedia, się płakać chciało. Przychodzi pani, przyjeżdża pani z pracy, a tu 4 czy 5 na pięknej zielonej trawie 4 czy 5 kopców wywalone. Myśmy we trzech to robili, we czterech żeśmy codziennie siedzieli tutaj, a z pół roku żeśmy robili całe te oczka, wszystko, bo to jednak no, na początku pięknie chodziło, woda była bajka, czyściutka, jak po prostu jak marzenie, ale później jednak jak te nornice, krety, to wszystko, jednak to się zaczęło psuć i na początku to chodziły filtry, wszystko, później te filtry już nie wytrzymywały. Siatka jest położona 10 centymetrów pod tym, ale to i tak nic nie daje, bo w tej chwili na przykład kret jest gdzieś tutaj wszedł i po prostu nie może wyjść za tej siatki. Nie może w dół wejść, bo jest siatka, a na górę po prostu też nie może, wychodzi na górę, robi tutaj po tym koło kamieni po prostu robi dziury i nie może wyjść, po prostu nie może stąd uciec. A ja go nie mogę złapać. Lubię smerfy, oglądałem, tylko że akurat się trafiło tak, że kiedyś taki facet robił takie te figurki z tych smerfów. I jak ja zobaczyłem, to zamówiłem całą kolekcję po prostu tych smerfów i on robi to. Bo tylko to są betonowe, bardzo ciężkie są. Jeden ten na przykład ten Papa Smerf to waży około 70 kg. To jest bardzo, bardzo ciężkie. Tam jest ta smerfetka, Papa Smerf, ten Gargamel na przykład kot, ten Gargamela tak samo. No Gargamel to jest taki duży, to on waży ponad 70 kg tam. Ciężko go w ogóle podnieść. To jest ten smok taki. On jest cały kuty po prostu. Z takich malutkich tych no, łusek złożony. Cały taki łusek, no, robili go bardzo długo, no ja za niego strasznie dużo zapłaciłem. Te paszcze ma czerwone i z nich leci woda po prostu do tego oczka. W tamtym roku chciałem już tak zrobić. Zapłaciłem pieniądze, ale No, pieniądze przepadły po prostu, no. Nikt nie zrobił nic, ale pieniądze wziął. I chciałem, żeby tutaj po tej ścianie po prostu zrobić mu takie drzewo, taki konar wielki zrobić, z takimi odgałęzieniami, żeby jego postawić tutaj, żeby troszkę tak, żeby on cały był aż za garażem tutaj. Festyn w Warszawie był i one właśnie na ten festyn go kupiły i po prostu jak skończył się ten festyn, kazali im to pozabierać. No nie było co z tym zrobić, bo tam było więcej takich figurek. No ale powyrzucali, porozwalali, na śmieć powywozili. A ten pingwin właśnie tu wziął taki facet jeden, go wziął do domu i po prostu ja go kiedyś jechałem, zobaczyłem. Jak go zobaczyłem, to mi świsnęła taka myśl, żeby go po prostu tam postawić naprzeciwko domu po prostu. Tylko że no trochę to trwało, bo na początku nie chciał sprzedać. No, on taki nowy, ten pingwin, to kosztował 190 tysięcy jeszcze ileś tam lat temu. No teraz to by gdzieś koło 300 tysięcy kosztował. Kupiłem tego pingwina na siódmą rocznicę urodzin mojego synka. Na siódmą rocznicę. I wtedy dostał tego pingwina po prostu. Dzisiaj na przykład to też była msza za niego, za mojego synka. Ma 16 lat. 16 urodziny ma teraz. To znaczy nie jest to dokładnie dzisiaj, tylko za tydzień, no 16, zaraz po walentynkach. I tam będzie stał taki król Julian jeszcze, bo też taki wielki, tylko że po prostu nie można go w tej chwili przywieźć, bo po prostu, trzeba go umalować. Najpierw trzeba go położyć, umalować całego, dopiero betonem tam to wszystko, bo to trzeba zabetonować, bo to waży ponad 2 tony. To po prostu, żeby tam się nie rozwaliło, nie spadło, czy tam komuś krzywdy nie zrobiło. Powiem panu, w soboty, w niedzielę to cały, cały rok ludzie przyjeżdżają, robią sobie zdjęcia z tym pingwinem. Tylko ktoś jakiś, no, wzięły go po prostu, popsuły tam te nogi mu potem całe, bo to kopały, chciały zobaczyć, z czego to jest, to kopały, te nogi mu poutrącały, to wszystko tam, tak samo na brzuchu ma też po prostu, no musimy to, nie wiem, z czym to zrobić po prostu, no, czym to zrobić, nie wiem, jak to po prostu naprawić, bo też popsikały farbą, no ma złość to po prostu jest tak, o, można powiedzieć. Powiem panu jedno, no tu też często wchodzą, to niszczą te lampki, czy to tam też pourywają trochę, to pourywają to. No też kradną, wie pan, no ostatnio to mi wszystkie te smerfy ukradli, wie pan, wszystkie smerfy, tam chyba 12 figurek mi ukradli i te takie miałem też, te bociany to też wszystkie pokradli.
Największe trudności w tej chwili to są pieniądze. Tylko i wyłącznie, bo w tej chwili to no mamę mam tam parę złotych. Interes to taki bardzo słabiutki jest teraz, można powiedzieć, że wcale. I tylko po prostu pieniędzy brakuje. Bo przedtem mnie stać było, jak była firma, to tam te 20-30 tysięcy, czy tam ileś tam wydać, nie było problemu. Ale teraz jednak jest, to jednak jest problem. Wszystko można zrobić, wie pani, tylko trzeba mieć pieniądze. Znaczy, nie tylko same pieniądze, jeszcze to nie jest nic, tylko trzeba chcieć. Bo dużo ludzi ma, pani ma niewyobrażalne pieniądze. Oni mają takie pieniądze, o jakich mi się nawet nie przyśniło nigdy. I powiem pani, żyją normalnie. Oni tylko na koncie liczą. Ile mają na koncie, a tak to żyją po prostu, no, że tak się wyrażę, no, dużo gorzej ode mnie. W lecie tak samo jest pięknie to ozdobione. No w lecie najładniej jest tak ta trawa żywa, takie, ta woda się leje, to wszystko, te ryby takie duże, no też bardzo ładnie. I znowu z drugiej strony ładnie widać te malunki na domu. To też bardzo, no swoje robi po prostu. No i cały dom jest w kwiatach, bo ja po prostu do to dbam i po prostu jest 600 kwiatków na domu. Tutaj wszędzie w ogrodzie, na całym domu jest 600, około 600 kwiatków jest. To jest dużo, to po prostu pięknie wygląda. Tutaj nie było na całej wsi miejsca, gdzie zaparkować samochodu. Tyle ludzi było. Tutaj było, powiem panu, tyle ludzi, że ciężko było do góry i na dół zejść. Tyle było ludzi przez tyle czasu. I to wie pan, codziennie tyle ludzi było. Ciężko było na górę wejść i wyjść po prostu. To naprawdę było tutaj na wsi, nie było w ogóle, na tej drodze nie było miejsca, gdzie samochód zaparkować. I to cały czas, bo tu <laughs> no, wchodziły te dzieci, ludzie w ogóle chodzili, no bardzo dużo tu ludzi było, bardzo. Zjechać to ciężko było bardzo strasznie. Jak ja na przykład zjeżdżałem tam na dół, to ciężko było zjechać, a wyjechać jeszcze gorzej. Bo to wszystko zajęte tam było patrzeniem, tem, oglądaniem, to... Moja rodzina to tak, kiedyś mały jak był, znaczy syn, jak był mały, <laughs> to się cieszył. Bo ja na każde urodziny jego strzelałem tutaj po prostu, strzelałem po prostu tych petard, te wszystkie takie duże, po prostu robiłem całe takie po prostu cyrki.
Cała wieś wiedziała, wszyscy w ogóle wiedzieli, kto ma urodziny, no. Tylko ja takie coś robiłem, nikt więcej, no. Ja się cieszyłem po prostu i też w urodziny synka, jak się urodził, no to też dawałem wszystkim ludziom kwiaty po prostu w kościele. Wszyscy dostali ode mnie kwiaty, bo kupiłem tam 200 kilkadziesiąt róż, prawie 300 róż. Każdy, która dziewczyna była, czy ktoś, no to ja tam rozdawałem wtedy. Znaczy nie ja, tylko ksiądz rozdawał i tam błogosławię, no. I tam później jeszcze tak samo w drugim roku, w trzecim, no też. Ja tak lubiałem, ale moja żona takich nie lubi. Bo ona lubi po prostu, mówi, że ja to się popisuję, ale po prostu może to jest i prawda, może nie, ale po prostu ja pani powiem jedno, mi się to podoba. Bo to jest coś takiego niezwykłego, czego nikt po prostu. No oni nie chcą, na przykład Bartek nie chce, żeby teraz strzelać tak na urodziny jego. No to tak już od 2 czy 3 lat już nie strzelam w ogóle, bo nie chcę. Ale kiedyś to się dziecko strasznie cieszyło, siedziało w oknie, patrzyło jak ja tam schodziłem na dół i tam przy rzece strzelałem, no. Bo to też trwało prawie godzinę, zanim no, powystrzelałem wszystkie te, no, petardy. W tej chwili to tak proste, takie proste, co bym chciał stworzyć, to jest właśnie to ozdobienie całego domu u góry, po prostu znaczy tymi serduszkami. Żeby po prostu ich było, bo ich mam 32 takie duże serca. Na czerwone wszystkie, żeby dookoła tak domu były. Dookoła domu. To jest moje takie teraz marzenie. No i drugie, zaczęliśmy robić taki wielki napis tam, o, taki po 2,5 metra litera, taki duży Doły Biskupie. No bo to jest miejscowość Doły Biskupie. Zaczęliśmy robić, bo tam jak się popatrzymy z tamtej strony, troszkę parę drzew by wyciął i tam chcieliśmy właśnie taki wielki napis, taki miałem, znaczy już zacząłem go robić, taki napis, taki wielki Doły Biskupie. Litera to jest taka, no troszkę większa, no taka 2,5 metra musi być, tak żeby to było, no i to też musi być odpowiednio pomocowane wszystko, bo żeby wiatry czy coś po prostu nie rozwaliły tego. Przyjedźcie, proszę się pohuśtać na ławeczce, pochodzić sobie. Jeżeli macie tylko ochotę, proszę Państwa, zapraszam. Zawsze są, brama jest otwarta, zawsze. Czy ja jestem, czy mnie nie ma, zapraszam. Ludzie sobie wchodzą, wychodzą, chodzą sobie, to spacerują. Nie przeszkadza mi to wcale po prostu. Gdyby nie ten mój dom, to nikt by o tej miejscowości naszej prawdopodobnie nie słyszał. Wiele osób by nie słyszało, a teraz no, trzeba przyznać, że no, w gazetach, w telewizji po prostu było parę razy, no i w jednej, w jedynce, w dwójce, było w tych regionalnych telewizjach, w Kielcach, w tych innych, w radiu często jest tak samo. No, sławny jest, no po prostu ten mój dom, można tak powiedzieć, nasza miejscowość, o, ta moja miejscowość, to jest sławna i no, bardzo dużo ludzi ją zna, po prostu z tego właśnie. Z takiej tej prostej rzeczy, no. <laughs> Z tego bajkowego, kolorowego domu, bo oni tak to nazywają to ludzie. Tak zresztą tam w internecie tak jest, tak bajkowy, kolorowy dom.